Jak usunąć konto na Vinted? Otwórz Chrome lub inną przeglądarkę. Wpisz adres strony internetowej vited.pl i przejdź na tę stronę. Kliknij ikonę menu. Kliknij Zarejestruj się, zaloguj się. Kliknij na link Zaloguj się. Zaloguj się za pomocą sieci społecznościowej powiązanej z Twoim kontem. Lub zaloguj się przez e-mail. Przy logowaniu przez pocztę należy podać maila i hasło do konta. Kliknij Kontynuuj. Kliknij ikonę menu. Przewiń w dół i dotknij opcji Ustawienia. Przejdź do ustawienia konta. Przewiń w dół i kliknij Usuń konto. Przewiń w dół, zaznacz pole. Kliknij Usuń konto. Gratulacje, Twoje konto zostało pomyślnie usunięte.